Nauczyciel nagrał piosenkę, by pocieszyć uczniów w pandemii. Nauczyciel nagrał piosenkę dla uczniów. Utwór wywołał dyskusję. Nauczyciel muzyki z Werony Alex Fusaro nagrał cieszący się popularnością teledysk. Utwór w sugestywny sposób ukazuje codzienność, frustracje i problemy młodzieży podczas pandemii. Trwająca niecałe 3 minuty piosenka młodego nauczyciela szkoły średniej porusza kwestie, które są stałym tematem dyskusji we Włoszech o psychologicznych skutkach zdalnego nauczania, osamotnienia i ograniczonych kontaktów z rówieśnikami, braku codziennych rozrywek i spotkań towarzyskich. Tytuł Nie jesteście sami jest przesłaniem bliskości i zrozumienia dla młodych ludzi, zwłaszcza wtedy, gdy czują się przebici, osamotnieni, nierozumiani i nie mają z kim porozmawiać, powiedział Fusaro, cytowany przez agencję informacyjną Dire. Apatia, depresja i lęk. Nauczyciel piosenkarz wyjaśnił, że sam przekonuje się, z jakimi problemami zmaga się młodzież z powodu pandemii, która jeszcze bardziej pogłębiła poczucie zagubienia, prowadząc do apatii, depresji, lęku i wściekłości. Teledysk przygotował m.in. we współpracy z uczniowskim portalem Skuola.net, czytanym przez tysiące nastolatków oraz ich rodziny jako źródło wsparcia i pomocy psychologicznej, a także dydaktycznej. W pierwszej scenie teledysku Alex Fusaro zwraca się do swoich uczniów w maseczkach, siedzących w sali gimnastycznej w oddaleniu od siebie. W nagraniu zawarto sceny z codziennego życia w obecnych czasach kryzysu sanitarnego. Towarzyszą im słowa piosenki: jeśli was nie rozumieją, to nie dlatego, że się mylicie, ale tylko dlatego, że życie wszystkich stało się dziwne, nikt nie ma prawa was osądzać, nawet świat dorosłych. Takich nastolatków, jak wy są miliony, to kolejne słowa z piosenki.